Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a to Noxiańska Akademia. Coś, czego dawno nie było i wróci w troszeczkę innej formie. Teraz w postaci duoQ z widzami. Nie mam pojęcia, czego się spodziewać. E, dzisiaj będziemy grali z Filipem, który ma nick Speedway Fun. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze nie jestem pewien, jaki kształt do końca przyjmie ta seria, ale wydaje mi się, że może być dla was dosyć atrakcyjna sama w sobie, bo każdy będzie mógł się do niej zapisać. E, jeszcze, jeszcze teraz mam zobowiązania wobec ludzi, którzy kiedyś byli zapisani na Noxiańskiej Akademię, e, a jak one się skończą, to wtedy wymyślimy jakiś fajny system zapisów. Dobra, wbijemy tutaj do Filipa. <coughs> Tutaj Noxy z postprodukcji. Jeszcze mam jedno szybkie ogłoszenie. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś razem ze Zgranym Graniem organizowaliśmy turniej. Postanowiliśmy tą współpracę trochę przedłużyć i od teraz będziemy robili razem turnieje pod nazwą Noksjańskie Granie. Jeżeli chcecie, to możecie do jednego takiego turnieju pięć na pięć dołączyć. Różni się od innych tym, że jest podzielony w czasie, nie jest to turniej jednodniowy, co dla wielu osób może być wygodne, oraz wygranych drużyn będzie aż dwadzieścia cztery, z czego dwanaście dostanie nagrody w postaci R P ków. Więc e, wydaje mi się, że jest to całkiem niezła okazja, żeby zgarnąć jakieś R P ki. Turniej dzielimy na trzy strefy elo, więc będzie coś dla graczy też do wygrania tych z niższych dywizji. Jeżeli chcecie, to wpadnijcie. Link na dole jest do turnieju. Jest na dole również link do grupy Zgranego Grania. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie je zadawać na przykład tam, tylko bez zbędnego spamu. Najpierw sprawdźcie sami, czy nie ma prostej odpowiedzi na wasze pytanko. I to tyle. Okej, Filip, możesz się przywitać ze sobą z przyszłości.
Hejka, hejka, powiedz.
Czekaj. E, muszę cię jeszcze raz podgłośnić. Dobra, później będę jakoś się w to bawił, żeby cię było słychać. E, możesz startować mecz. Jak coś, będę grał z dżungli albo z mida, tak żeby w miarę móc patrzeć na twoją linię. Dobra, na Sionika będziesz grał. Powiedz, co myślisz generalnie o tej linii.
Defik.
Def na Siona? Nie radzisz sobie?
No, nie wiem, do Dead Dance raczej będę farmił.
Okej, to twój wybór. Jak się nie czujesz pewnie, to yy, okej. Chociaż ja osobiście myślę, że no tak jak wbijesz ten czwarty level, to już powinieneś dawać, nie? Bo masz na tyle mobilności, żeby unikać większości jego damage'a w zasadzie. Eee, tylko early tak naprawdę bym grał ostrożnie naprawdę z na przykład, e, wiesz, podchodzeniem pod krzaki, gdzie się się może ładować. A jak patrzysz tak na drużynki, to coś ci się rzuca w oczy?
Dobre kombo mam z Orianką w sumie. Jak fleszna.
No to jest jedna sprawa, a druga jest taka, że popatrz, że oni mają chyba więcej synergii, jak się na to patrzy.
Bo nie wiem, nie znam się. Ty masz diamenta, ja mam tylko
No ja mam diamenta, nie? Ale to ty masz teraz mówić. No, nie wiem, to chyba w tej Noxiańskiej Akademii chodzi o to, żeby tak, żebyś mógł trochę coś podłapać, nie? Ale tak jeszcze coś, no nie wiem, powiedz, jak myślisz, jak która drużyna ma większe szanse, nie? Tak, żeby trochę wysilić szare komórki.
My. No to...
Jak Orianka ze mną raczej zagra dobrze, to raczej na combo ich ściągniemy. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No, faktycznie, Ekko w dżungli pewnie będzie szedł A P, więc mają przynajmniej dwie miękkie postacie. Kto u nich gra nam idzie? Kata. Trzy miękkie dosyć postacie, nie? Więc kiedy ich zabraknie, to zabraknie damage'a, ale popatrz, że jednocześnie mają dużo C C-ków, dla, żeby na przykład przytrzymać nas dla Katy i to są obszarowe C C-ki, więc...
Katar sobie nie pogra, bo dostanie z Nautilusa R K albo Dravena i tyle.
Uh, no tak, tak, to jest, to jest niby prawda, no ale Kata teraz nie jest tak jednowymiarowym czempionem, że wskakuje, dostanie R-kę. Wiesz, ona ma bardzo duży burst i na przykład na Dravena i Orianę może wystarczyć. My z kolei tak naprawdę myślę, że powinniśmy unikać teamfightów osobiście, bo e, popatrz, że mówisz tutaj o swoim combo z Orianą, e, ale twój zasięg flasha... Mm, będziesz, musiałbyś to bardzo dobrze zagrać i wtedy to jakby może wyjść, ale musisz złapać najlepiej Kate i albo Ekko, albo Kate i Katę, nie? E, na swoje podbicie i na ulta Oriany. A wydaje mi się, że tak poza tym to mamy lepszy team bardziej pod wyłapywanie. Także powinniśmy grać oddzielnie, bo mamy tutaj dosyć mocne combo na bocie, Draven Nautilus, że jeżeli Draven będzie sobie dobrze radził, to e, lepiej będzie im walka szła dwa na dwa niż trzy na trzy na przykład, kiedy dołączę ja i Ekko albo, albo jakieś inne postacie, przynajmniej tak mi się wydaje. E, więc pewnie powinniśmy to grać takim, rozdzielać się na liniach i żebym ja po prostu latał na różnych liniach i w miarę możliwości ustawiał fragi. To jeszcze są gry na takim średnim poziomie, nie? To na początku jak chcesz, to możesz nawet podbiegać e, często do e, reda przeciwnika i sprawdzać, co się tam dzieje, ale akurat na tej linii to chciałbym, żebyś zabezpieczał moje blue, bo Sion czasem będzie robił, sam wiesz, e, będzie ginął i zabierał mi buffa. Wiesz, co chodzi?
Ale to... No wiem, tylko T P K nie ma, więc raczej nie będzie chciał.
A, fakt, nie ma T P K. Dobre spostrzeżenie. No i na dodatek gra z Thunderlordem, nie? To, to znaczy, że raczej on nie jest jakiś bardzo mocny. Super.
Ja...
No i powiedz, co się stało? Z krzaków cię zabił.
Daj mi dwie minuty.
<laughs> Ale co, z krzaków się w pełni naładował?
Mm.
To zawsze, to chyba zresztą mówiłem, nie? O tym.
Mm, niestety tak.
Dobra, jadę tam do ciebie, zaraz. On będzie miał trzeci pewnie, zanim ja się tam pojawię.
Mam dopiero połowę.
Gotowy?
O, sorry za zabranie fraga.
Ups.
Uciekaj! Stary. No po prostu go nie doceniasz.
Dobra. <laughs> Wiem.
Powinieneś od razu biec. Jakbyś biegł... Nie wiem, czy Q ci się już załadowało też.
Nie.
Pod koniec w zasadzie mogłeś mieć. Ale na pewno nie uciekałeś najkrótszą drogą, bo Sion, jak ucieka się od niego najkrótszą drogą, bardzo ciężko jest mu e, coś, żeby coś ci zrobił. A w cile dostaję. O, teraz może mnie zabić jako.
Wow.
Ale to tak na farcie, nie? <laughs> To nie było jakieś super dobre. Zgridował mocno Ekko. Co prawda, gdybym wcześniej się w creepach nie zblokował, to wtedy nie potrzebowałbym tutaj farta. Ej, dobra, ja zrobię coś bardzo ryzykownego. Spróbuję zabrać temu Ekko Reda. A może nie? Kurde, nie wiem. Wow, biedne Ekko. Co tutaj się dzieje? Stary, i się wrócił. No nie mogę z niego. E, zniknął ci Sion?
Zabiłem go.
A, zabijesz. Super. Dobra, ja biegnę na bota, nie? To teraz musisz uważać na... E, nie wiem, Ekko. Pamiętaj przede wszystkim, żeby pod tureta się nie władować.
No właśnie teraz to chcę zrobić. Robię sztuczkę.
Ale cholernie szybki jest Rammus.
Bez flasha. Co?
Ale to jest... Serio. Nie wiem, na wyższym elo pewnie tak nie, nie działa, ale tutaj to jest Bogiem. Dobra, ja ginę, ale powinni dwa fragi zgarnąć. Nie, kata! <clears throat> O, teraz ciebie goni. Ładnie. To nie było złe.
Nieładnie.
Zresetowałeś chyba dwa ataki z Q, nie?
No.
Bo potrafisz resetować ataki, to Riven.
Tak.
Nie wiem, czy to nie było przypadkowe. Ładnie. Wydaje mi się, że tylko jeden dodatkowy atak mogłeś włożyć, to wtedy byś go chyba zabił. Wiesz co, wydaje mi się, że tak grasz na niego bardzo agresywnie, ale zanim to zrobisz, to powinieneś trochę farmy, wydaje mi się, zczyścić tej fali.
Ładnie.
Ty, no nie możemy zrobić.
Ty masz T P K, nie? Popatrz, że tam na bocie puszują i może będziesz miał okazję na e, jakąś agresję.
No tylko właśnie tutaj jest trap, więc
Jest u mnie Ekko jak coś.
Idę.
E, nie Ekko, tylko Sion.
Lol.
Och! Och! Ten double kill. Możemy tego Siona zdejmować jeszcze. Czekaj. Dobra. A, musiałem się wyfleszować. Dobra. Masz teleport, nie?
Tak.
Dobrze byłoby, żebyś postawił sobie wizję na przykład tutaj i teraz przyciskał tego Siona, jak masz trochę przewagi. E, bo daje ci to fajną opcję do tego, że potem możesz użyć teleporta.
No chyba nie mam go za...
I jakby nie masz, wiesz, robisz sobie potencjał do jakichś zagrań, samemu nie podejmując żadnego ryzyka, bo e, no wiesz, jak ty się teleportujesz, to jest duża szansa, że coś z tego dobrego wyjdzie. Teraz Warda nie miałeś i dlatego cię mogą tutaj... O, mogłeś uciekać chyba.
Jestem za bardzo greedy.
Widzę.
Jestem typical Riven player.
Trochę niepotrzebny teleport. Bo tutaj było widać, wiesz, że ja go zabiję.
Nie umiem używać teleportów, niestety.
No, ale bo tu chodzi o to, że popatrz, no na przykład ta akcja, że teraz zgridowałeś, jakbyś to zagrał bezpiecznie, na przykład postawił wcześniej warda, e, jak się pojawi Ekko, to się na przykład wycofujesz i wtedy próbujesz teleporta na bota i, i wtedy dwóch graczy jest na topie, no chociaż może wtedy nie najlepiej, bo akurat e, wzięliby ci wieżę, ale Ekko się wycofuje, a ty na przykład teleportujesz i próbujesz coś ugrać fajnego na bocie. <clears throat> Teraz też niby nie był taki zły, bo wróciłeś się szybko na linię. Dobra, spróbuję ci zgankować tego Siona. Z- ładnie. Okej, uciekaj. I obróć się. Dawaj. Z tarczą nie dasz rady? Tylko uważaj teraz na jego Q. Dobra, i uciekaj, uciekaj, od razu uciekaj.
Patrz, na gołe klaty się z nim będę tłukł. Dobra, i tą falę możesz raczej pusznąć. Tutaj tylko nie mamy wizji, ale... Ekko, taki się wydaje, szczerze mówiąc, nie za groźny. Dobra, i pusznęliśmy tego pierwszego tureta na topie i co byś zrobił w tej sytuacji?
Shell pewnie na bota.
No bo jako taka Riven możesz kilka rzeczy zrobić. Eee, w dużej mierze zależy to od twojego playstylu, ale możesz albo dalej puszować topa eee, i ściągać najlepiej, nie musisz zabijać Siona, najlepiej jak będziesz ściągał uwagę Ekko i wtedy wystarczy, że unikasz walki. Tutaj mówię, no Ekko, ale wiesz, chodzi o to, jak masz przewagę. To możesz ściągać uwagę junglera i wtedy najlepiej, żebyś nie ginął i często to jest wystarczające do wygrania gier. Ale faktycznie możesz też gankować mida i topa. Ten botlane jest taki poza pozycją trochę i popatrz, że Nautilus się cofnął, mogą się teraz nie spodziewać. Kwiatka nie ma chyba. Tutaj.
Jeśli Eko powinien być.
Jest kwiatek? Jest. Do, wjeżdżamy na nich. Używasz kwiatka? Ja najpierw na Leonę, bo chcę dwa fragi. A najlepiej trzy, jeżeli wróciłby się. Dajcie. Okej. Dobra, i teraz puszujemy. Katy nie ma, ale Kata sama nic nie zrobi, tylko ciebie może zabić, bo jesteś daleko ode mnie. Eee, Sion jest niegroźny. Tego tureta na topie możemy oddać, jeżeli weźmiemy za niego dwa. Eee, turety drugiego tieru są dużo ważniejsze, bo, bo potem w razie czego, jak, jak się porozłazimy po mapie, to jeżeli oni wezmą na przykład u nas drugi turet, a my weźmiemy u nich inhibitorowy, to wiesz, wiele lepszy trade dla nas. Ale przyjemny jest ten Ramos. Może zacznę nim grać. Dobra, ej, a jak grasz z kimś w ogóle na duo, nie? To możesz mówić, jak, jak się pojawia gdzieś jakaś akcja.
No spokojnie, wszystkich zabijemy.
No tak, tutaj zapiłeś, ale wiesz. Na przykład tłuczesz się ze Sionem i nic nie mówisz. Uff. Dawaj.
Wow, ale obrażenie.
Damage. Okej. No i teraz, teraz to wiesz, jak już mamy dużą przewagę, to po prostu możemy forsować walki, nawet możemy dive'ować, jak chcemy. Chcesz dive'ować to?
Tak.
Dobra, to dawaj. Tylko tutaj musimy e, na początku orlać Leonę. Dobra, została z tamta. Dawaj, ja, ja tankuję.
Ja już wychodzę poza zasięg tureta. Jeszcze jednego hita ci stankuję. O. Okej, okay, padłem.
Dobra.
E, jest tu Ekko. Dasz mu radę, tylko żebyś się nie dał zastunować. O nie, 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 dobrze. Dałeś się trafić z Q, pasywa jego. Dwa turret hity czy jeden? Chyba dwa.
Jeden, nie. sześćset dostałem. Dwa.
No, dwa, dwa. Wiesz, mogłeś, mogłeś go wyciągać gdzieś tu dalej. Tak. Żeby nie walczyć tak blisko tej wieży. Ale i tak okej. Prawie padł. A jak oceniasz jeszcze, tak cię spytam, tak teoretycznie, żeby sprawdzić po prostu, jak się ogarniasz. Jak patrzysz na drużynki, nie? To która drużyna czerpie większe korzyści z Infernala? Czy takie, czy podobne w sumie na przykład?
Dla mnie to trochę... Nie, nasz raczej.
Czemu nasza?
Bo ma dużo D P S.
E, no, generalnie to tak naprawdę to i my, i oni chyba, bo popatrz, że Sion idzie buildem A D, mają junglera, który jest nastawiony na damage, tak naprawdę mają cztery postacie, które są e, nastawione na zadawanie obrażeń i wszystkie budują przedmioty związane z damage'em, nie?
No właśnie.
U nas to będzie wyglądało o tyle e, inaczej, że te, tych postaci u nas jest trzy, bo ja na przykład buduję się w tanka i Infernal nie daje mi żadnych korzyści. E, rozumiesz, o co chodzi, nie?
Nie no, A D ci da.
A tak, tylko że moje podstawowe A D jest bardzo niskie. Ja mam bonusowy damage od armora, ale to nie jest bonus do obrażeń fizycznych, więc jakby jeżeli popatrzysz na Ekko, to on dostaje wiele więcej bonusowego damage'a, nie? Nawet jeżeli ja mam teraz dwunasty level, ja mam lepsze od niego przedmioty, to Infernal daje mu większe korzyści niż mi.
Ale się wpieprzyłem.
Właśnie widzę. Masz flesza, zgridowałeś znowu. Zamiast uciekać flashem, to chciałeś fraga kolejnego.
Dobra, stepuję i wjazd.
Nice, bardzo ładnie. Ja jadę po Ekko. Wow, zmusiło go do doskoku. Dobra. Pięknie. No i mamy wszystkich tak naprawdę. I to była o tyle uczciwa walka, że Orianki nie było, więc cztery na cztery. Nie powiedzą, że przez katę przegrali tego fighta. Dobra. I tą gierkę to już powinniśmy zamykać, żeby jak najszybciej kończyć. Nie ma sensu e, dawać przeciwnikom szansy, nie? Wiesz, na comeback. A tak poza tym, co myślisz o tej linii? Bo nie chodziło mi konkretnie o spele same.
Łatwy kill w sumie jak pula użyję. Bez pu-, jak nie ma pula, to w sumie życia nie ma na linii raczej.
No i tak naprawdę wydaje mi się, że to jest łatwa linia, no bo w early Nawet już na drugim, trzecim levelu możesz iść z nim na jakieś dłuższe wymiany. Mu ciężko jest jakoś sobie z tym radzić, a popatrz, że e, jak będziesz miał już czterdzieści procent T D R-ów, to nawet pull mu bardzo nie pomoże, bo e, możesz po prostu biec za tą e, plamą i, i co?
Tylko że-
I mu wpieprzyć, jak wyjdzie z niej.
No tyle, żeby go jeszcze najlepiej zabić to od razu na strzała, bo się wyleczy zaraz.
No tak, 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 to prawda. E, możesz złożyć ten itemik, nie? Za osiemset, co zmniejsza, redukuje leczenia.
A, dobra, dobra.
No, widzę, dajwujesz, nieźle. Bardzo ładnie.
Padnę? O nie, widzę.
Ile ci zostało hapsów?
piętnaście.
E, co teraz zrobisz, powiedz, jak masz przewagę? Źle robisz, bo puszujesz falę. Po co puszujesz falę? <clears throat>
Bo mogę.
No ale od, nie możesz przez to... Będziesz walczył znowu pod jego wieżą, nie? Ostatnio ci zostało mało zdrowia. Możesz go odciąć od minionów i jednocześnie od źródła i golda i sustainu. On nie ma plamy, nie?
Nie.
Chcesz go zabić?
Nie padnę.
Shield?
O.
Okej. Zadanie ma. Ja nie mam warda.
Idzie.
Jest, jest, jest Z i Gragas.
A kończę to. Co?
Złą kartę rzuciłem. Nice. Jeszcze Z tutaj idzie chyba.
Oj.
Ciekawe. <laughs> Tak się podkładają prawie. Gragas chyba faktycznie troluje. Jak frizujesz falę, to wystarczy, że na przykład e, zostawisz e, trzy minionki albo cztery zasięgowe.
Okej.
Znaczy teraz też jest okej w sumie, bo tak dużo damage'a nie wziąłeś. Ale tak patrz, żeby kontrolować tą ilość. Najlepiej zabij te walczące z bliska, na przykład teraz, bo jest dużo ich. Ale nie, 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 nie używaj do tego speli, bo popatrz, że teraz zabijesz też inne i zaraz się push przełamie chyba. Chociaż nie jestem pewien. Vlad się gdzieś pokazał?
Nie.
Jak się pokaże, to wtedy puszujesz, jeżeli na innej linii, nie? No to ładnie. <laughs> Patrz, kolejny.
Okej.
Podejdzie tu?
O. Ale timing.
Wejdzie. Fuck. Myślałem już. Dobra. Teraz puszujemy, żeby wiesz, jak najszybciej zgarnąć tureta. Taka sytuacja jak jest, że sprzątnęliśmy całą mapę, to jest w sumie dobry moment na wzięcie first tureta. Bo od nich padło trzy osoby i w sumie jedna musi się cofnąć, to nikogo nie ma, kto by mógł to walczyć. I teraz puszuj do końca, to znaczy tą falę, nie? I najlepiej jakbyś się wrócił, a potem gdzieś możemy spróbować coś grupowo w innym rejonie mapy. Na przykład ma mamy na tyle dużą przewagę. O, widzisz, Leona i Gragas na mapie byli widoczni. Uda ci się? Z chyba nie ma jeszcze ulta.
A, to zedzi.
A jednak ma.
No. O, kryt musiał.
Okej. No siadło, siadło. Ale nie było źle. Herald, co? Dobra, ja jeszcze tutaj zginę. A, źle. Co tu się dzieje, serio? Cztery osoby, nie?
Czerwona karta. I kwadrat.
Nie, nie, ja, ja tylko ich chciałem tutaj przetrzymać. Bo to dalej... Wystarczy, że ich tutaj... Nie musimy im nic robić. Jak zostają za długo, to też jest spoko. Zła karta. Shit. Dobra.
Nie wiem.
Dasz radę?
Intuję.
Trochę na farcie.
O.
Podchodzą. Serio. Nie wiem, wszystkie gierki tak wyglądają tutaj.
No właśnie taka pierwsza jest.
Jedzie Zedzik. Może mnie nawet zabić. Nie.
O.
Teraz ja go zabiję. On mnie ultnie. A! Dobra. Na solo queue to ci polecam często, jak się grupuje dużo ludzi na jednej linii. I tak w sumie nie wiesz, co z tego wyniknie, to żeby jednak zostać przy split pushu. Bo ludzie nie potrafią za bardzo na to reagować.
Wow.
Och. Wiesz, tak szczerze to ci powiem, że ładnie grasz tu Rivenką. I, i jak ty mówisz, że platyny nie wbijesz, to chyba tylko dlatego, że gridujesz i... Bo tak mechanicznie to grasz naprawdę fajnie, podoba mi się. Ale myślę, że tak możesz mieć bardziej problemy z tym, kiedy zejść z linii na przykład, z tym, że gridujesz za bardzo, albo tam po farmę, albo, albo nie wiem, albo wizji nie ogarniesz na linii, nad tym powinieneś się pewnie skupić. Bo ty one-trickujesz teraz Riven?
Mm.
Czy tak chciałeś zagrać tą Rivenką o tako po prostu?
Nie no. One-trickowałem. Teraz inne postacie zacząłem grać i teraz znowu tylko Riven.
Myślę, że jak Rivenką będziesz grał i jak faktycznie ogarniesz takie makro, to luzno, luzem powinieneś wbić do platyny, bo wydaje mi się, że tak mechanicznie to grasz tą Rivenką na pewno tak na poziomie platynki.
Nie wiem. Z brąza trzy do golda dwa miałem osiemdziesiąt procent win ratio Rivenką. To mam chyba tylko sześćdziesiąt.
Że ci tak spadło? Lustrik.
No.
A ile dostajesz za grę, a ile tracisz?
To mam plus siedemnaście.
A minus?
Chyba to coś koło tego.
No to co ty mówisz, że ty masz ten słabe M M R-y?
Mam słabe.
To nie są, to są normalne M M R-y. Większość osób tak ma. Jak, jak tracisz tyle samo, co dostajesz, to jest, jest jeszcze okej, nie? Bo są ludzie, którzy mają plus piętnaście minus dwadzieścia, minus albo minus dwadzieścia pięć, nie? A z takim czymś też da się wyjść luzem, bo to nie jest problem, tylko wtedy starasz się nie przegrywać po prostu. Ale nie, generalnie myślę, że naprawdę fajnie grałeś i, i chyba na tym na dzisiaj skończymy. Chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Okej.
Albo nie wiem, spytać, czy, czy pogadać z sobą z przyszłości? Znowu?
<laughs> Raczej nie.
Nie? Dobra. To dzięki wszystkim za oglądanie. Zobaczymy, jak będzie z, następ- z następnymi akademiami. Jeżeli nie będzie więcej chętnych, e, nie chętnych, tylko tych, którzy się kiedyś zapisywali, to jakieś zapisy pewnie ogłoszę albo na grupie, albo na fanpage'u, więc jak coś, to możecie zerknąć tam, zalajkować czy coś. E, I to na tyle na dzisiaj. Słyszymy się w następnych materiałach. Peace. Ty też musisz powiedzieć peace.
Peace.
Ale tak głośniej.
Peace.
Musisz się trochę wyćwiczyć.